Dzień dobry, kochani. Weszłam tylko na chwilę, bo wiecie, że w domu nie mam możliwości nagrywania filmików z racji tego, że mam tutaj te dziewczyny z Ukrainy, no i jedna śpi w salonie, więc nie mam, nie mam jak, nie chciałabym też jej przeszkadzać, żeby się nie wyspała do pracy, tak? Słuchajcie, <clears throat> u mnie, u mnie tutaj dzisiaj w tym tygodniu dosyć ciężko, tutaj rano trzeba zawozić tą jedną dziewczynę do pracy, bo, bo siostra tam ma problemy zdrowotne, więc nie chcemy, żeby się zaraziła. Ja na antybiotyku zapalenie oskrzeli, słuchajcie, <laughs> jak się okazało, dziewczynka z Ukrainy ma tutaj anginę ropną, więc no nieciekawie, nieciekawie. Także kochani, chciałam wam tylko życzyć wszystkim udanego weekendu, bo, bo zbliża się dużymi krokami. U mnie mam nadzieję, że mąż mi zjedzie, mam nadzieję, że mąż mi wróci, bo też u niego ciężki tydzień. Korki, korki, jeszcze raz korki, słuchajcie, i tak naprawdę nerwówka, bo tutaj gdzieś tam nie zdążył, tutaj gdzieś tam go nie załadują, potem milion stresów przez to związanych. No ale mam nadzieję, że wszystko się jakoś poukłada do weekendu, to jeszcze w sumie mamy dwa dni, więc jeszcze czwartek, piątek, także w sobotę mam nadzieję, że mąż mi zjedzie i, i gdzieś tam y, y, spędzimy miły weekend, także udanego weekendu, kochani, szerokości, przyczepności, wracajcie do swoich ukochanych, które tam na pewno w domu na was czekają z pysznym obiadkiem. Yy, a póki co, yy, moi kochani, będę tam wrzucać coś od czasu do czasu, żeby, yy, żebyście o mnie nie zapomnieli, przede wszystkim, żebyście nie zapomnieli o mamagerce, jak to mówią, <laughs> słuchajcie. Ym, I jesteśmy, słuchajcie, kochani, w kontakcie, tak? No jesteśmy w kontakcie. Miłego weekendu życzę wszystkim i buziaki dla was, pozdrowienia gorące i trzymajcie się, pa.